Dzisiejszy event to, nie wiem, czy słyszeliście kiedyś taką nazwę, U H C.
O, bardzo dobrze, Torek, wybraliśmy, bardzo dobrze wybraliśmy.
No, dobrze.
Lądujecie sobie na mapie wygenerowanej, yy, na której jest border. Ten border zacznie się po dziesięciu minutach zmniejszać, ale powoli. Natomiast wy musicie po prostu w jak najszybszy sposób zdobyć sobie jak najlepszy ekwipunek, nie?
Czyli Battle Royale taki trochę.
Yy, taki Battle Royale, no dokładnie.
Słuchaj, Lewy, słuchaj, jak, jak samopoczucie?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, rozwalamy ich.
Trochę szkoda.
Mam pytanie, rączki spocone, rączki spocone?
Ale Tak, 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 już spocone.
Były, były. Spocone, dobra, po, pokaż jak się pocić, pokaż, pokaż, pokaż.
Jest rozgrzewka, o.
O, dobra, tak, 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 tak robimy, takie oro. I takie trochę spocenie musi być.
Dobra, dobra, będzie spocenie totalne.
Oho, zaczyna się.
Oho. Ale że bagna.
Oho, emocje. Ale że na bagno nas wywaliło.
Dobra, drewno, drewno, tak?
Nie no, to jest spoko biom, mi się wydaje, że to jest spoko biom.
W sumie tak, bo tu mogą jabłka dość często, nie? Chyba dropić.
Tak, jak zetniemy do końca, no, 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 no. Diamenty!
Nice, nice, nice.
Straciłem właśnie żelazny kilof, masz jeszcze?
E, tak, właśnie robię.
No. Chyba ile masz żelaza?
Trzymaj. Jedno, jedną sztukę i jeszcze tutaj wrzuciłem do piecyka. Jakbyś mógł rozkopać ten piecyk.
Tak, już musimy przetopić i będziemy wychodzili już. Border idzie, border idzie już.
Dobra, nie mam żelaza w ogóle.
Dobra, wynosimy się, wynosimy się, kop do góry. Tutaj, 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 tutaj lewy. Nie, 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 tam masz border, masz, masz border. Chodź, chodź, chodź.
Okej, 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 idę, biegnę.
Do mnie, do mnie, do mnie.
E, nie starczy mi kilofa, kurde.
Mam kilof. Żelazny. Dobra, zmiana, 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 zmiana za chwilę, za trzy. Jesteś tutaj?
Dobra. O, jestem.
Dalej, kop, kop, kop.
Już góra jest praktycznie.
Czekaj, mam łopatę, mam łopatę.
O, dobra, dobra, kop. Nice.
Dobra, chodź, o, dawaj w tą złą stronę. Za, tego, dalej borderu.
Dobra.
A, ty pozbieraj, a ja tutaj odpalę pieczyki. Zdążymy chyba przed borderem.
Mhm, dobra.
A, wynosimy się stąd już, wynosimy się stąd, nie ma co.
Dobra, dzięki. Mhm.
Bierz wszystko, co masz i lecimy. Nie mamy dwóch żelaza, co nie? Dobra, nie zrobimy dreama. Chociaż nie mamy pajęczyn też, hmm. Chociaż noc idzie.
Kurczę.
A, mam pomysł. O, P V P.
O, P V P on, dobra.
Oho. Jaskinia! A, to nie jest jaskinia. Dobra, poszukajmy może jakąś jaskinię.
Kurczę.
Szybko, na szybkości.
No, no, tylko gdzieś dalej od borderu trochę.
Chodź, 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 idziesz?
Najlepiej. Teraz muszę coś zjeść, bo nie mam full H P.
Ogólnie, żeby nie było, jak widzimy kogoś i zacznie nas atakować, od razu jest jabłko, od razu.
Okej, dobra, dobra, rozumiem.
Bo yy, znając życie i doświadczenie, możemy nie zużyć tych jabłek. A ogólnie potrzebujemy tak, dwóch pająków. Tak, dobra, mam inny pomysł. Zbieraj drewno.
Dobra.
Będziemy się drewnem podsadzali. Za... Oj!
O kurde, lawa.
Tobiasz! Jest, jest, jest!
Zjadłem, zjadłem, zjadłem.
Tam jest. Uciekł, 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 nie goń, nie goń, nie goń.
Dobra, dobra. Nie atakujemy, nie atakujemy.
Ile masz?
Mógł wrócić po lawę jeszcze jedną. Drewna?
Dobra, to uciekamy, uciekamy stąd. Chodź, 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 chodź.
Mam jedenaście drewna i zero jabłek jak coś.
Ej, mamy strasznie dużo kobla, Jezu, dobra, nie zbieraj drewna. Wyskakuj. Dobra, walić to.
No, no, no.
Yy, mamy dużo kobla, tylko pająki potrzebujemy. Dobra, chodź.
Niewiele, ale jeszcze troszkę mam.
Chodź, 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 chodź. Mam pomysł.
Biegnę, biegnę za tobą.
Ogólnie nie zapomnij sobie zrobić tego, wiesz czego nie zapomnij zrobić?
Jest tu kowal może?
Jednej ważnej rzeczy.
No, no.
Mm, łódki.
Okej.
O! Są Mike z Bushem. Ale serio.
Są, są, są. Uważaj, uważaj.
Czekaj, mam pomysł. Dobra, ogrywamy ich.
Okej.
Oni mają łuk, tylko jest problem.
Jak?
Hmm, dobra, czekaj, ucieknijmy na razie.
No, no, no.
Mam pomysł, mam pomysł.
Dobra.
Nie zdążyłem zrobić wędki.
Kurczę. Yy, goni nas buszek coś.
Dobra, naprowadźmy go na Tobiasza. Chodźmy do Tobiasza, tylko nie...
Strzela do mnie, strzela do mnie, strzela do mnie.
Chodź, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, free strzały, nice. Widzę kogoś, dobra. Prowadzimy, free party. Uwaga, u- musimy to lewy teraz wykorzystać.
Oho.
Przed nami są ludzie, za nami są ludzie. Dobra, gotowy na free party, bo będzie mocne. Musimy uciekać. Dawaj, raz, dwa, trzy.
Absolutnie nie. Dobra.
Uwaga, teraz szybko, w lewo, w lewo, w lewo, rura.
Kurde, powie... Dobra.
Za mną biegnij.
Jest źle ze mną.
Naprowadzić ich trzeba, ich naprowadzić trzeba. Robimy okrążeniówę.
Mam połowę H P.
Jedz coś, nie wiem, jedz coś, jedz coś, jedz coś.
Kurde, szkielet jeszcze mnie obija.
Dawaj, o, o, gdzieś poszli w ogóle.
Jem, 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 jem. Dobra. Nie, może na siebie.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Okej.
Dobra, drzewa są spoko. Dobra, słuchaj. Eee, nie ma nikogo?
Mam już samo nieprzepalone jak coś.
Nie ma nikogo?
Nie ma, nie ma.
Dobra, zabuduj już, e, czekaj, chodź wyżej. Widzę, dobra, widzę ich. Gonią tego, gonią się, dobra. Crafting szybko. Mm. Oglądałem Lewy Dreama, co nie?
No, no, no.
Masz wędki porobione?
Nie mam, nie mam. E, nie miałem tych nitek.
Ja mam wędkę, dobra, dam radę. No nie, damy radę. Chodź, chodź, chodź.
Kurde, mam mało H P strasznie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gdzie jesteś, lewy?
Ja mnie te obijają. E, no trochę w tyle. Ale już jestem, już jestem. Widzę cię.
Mm, minęliśmy zero zero. Chodź tamtą, tą, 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 tamtą. Zabij sobie krowę, zabij sobie krowę.
Dobra, muszę zjeść zaraz, bo mam cztery serduszka.
Jak masz trzy serduszka tylko, jak ty to robisz?
No właśnie, szkielety mnie co chwilę trafiają.
Tarczę masz.
Dobra, już jem i regeneruję.
Dobra, chodź tutaj szybko. Masz jedzenie?
Dobra. O, jest tutaj.
Burz!
Bardzo loła.
Dawaj busza, pokus pus.
Ja zginę na jednego strzała. Czekaj.
Jest! Mam! Dobra, chodź. Mam pół serca, pół serca, pół serca.
Nice, nice, nice. Ja się regeneruję. Dobra, dobra, dobra. Ja musiałem zjeść. Sorry, miałem dwa serduszka, nie mogłem podnieść.
Nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic, mam pół serca. Musisz mnie uratować.
Idę ci dać jedzenie.
Jestem w tym koblu.
Widzę, widzę. Idę do ciebie.
Widzę jedzenie. Czekaj, we- weźmiemy sety. Coś jeszcze ułożę. Dobra, bierz sety, bierz sety. Lutujemy. Dobra, zabiliśmy busza! Nice! Pamiętaj, kolejnym naszym celem aktualnie jest Tobiasz. I póki co, nie ma co, nie ma co chyba.
O kurde, aż tak? Ktoś jest po lewej, ktoś jest po lewej, nie widzę. Nie widzę, po lewej na drzewach. Lewa drzewo, na górze.
Da, dawaj na drzewa też, szybko. Wróć, wróć, wróć za mną, za mną, za mną. Ja kuluję. Lewy, gdzie jesteś?
Dobra, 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 idę.
Wróć, wróć, wróć tutaj.
Yy, zgubiłem się. A, widzę, widzę, widzę. Biegnę.
Biegniemy na drzewa. Też. Bo nie możemy, bo musimy mieć ten, ten sam high ground.
Nie wiem, czy widziałeś go? O, są tam, są tam z pieskami.
O, i Wiacek z Torkiem, dobra, nie, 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 to wiesz, to sobie odpuszczamy, jakby wiesz, jakby szukamy, wiesz, jakby, nie, jakby nie musimy się rzucać, wiesz, jest Tobiasz, co nie, Tobiasz se żyje.
Indiaczek i Torek. Oj. Na rany. Dobra. Pewnie. Nie, ciężkich przeciwników szukamy. Border po prawej, po lewej. Tak, to, no to bierz lepiej.
Po lewej?
No, border uważaj.
Gdzie widzisz?
Bo idzie powoli od lewej.
Dobra, a border, dobra. Dobra, nie, nie, spokojnie, spokojnie, jakby nie, nie ma problemu, jakby wiesz.
Nie, nie, pewnie nie spieszymy się. Wiecie, po kolei, po kolei.
Nie spieszymy się. Ma, masz jedzonko, co nie? Masz jedzonko.
Ta, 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 na luziku.
No dobra, no spokojnie. Oszczędzaj sobie, nie jest za dużo. Co?
Ej, Torek zbroi nie ma. Nie miał. Teraz, więc nie wiem.
Dobra, rekordy, szybko lecimy.
No tu są kolejni.
Co to jest?
Diabeł i cyfer. Cyfer, diabeł i cyfer.
Let's go, let's go, let's go, let's go!
Diabeł. Perełka? Nie, perełka nie lepiej, nie?
Nie, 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 nie perełkuj, stracimy jedzenie. Dobra, let's go.
Idę, idę.
Teraz my robimy presję, mamy itemy. Uważaj. Pomóż.
Dostał mocno.
Ja też zostałem.
Leży diabeł.
Jezu, leży!
Nice, nice, nice.
Nice, dobra, bierzemy kolejnych.
Nice, pięknie.
Lecimy, oro. Tak, to jeszcze został. Zobacz sobie tego taba. A B S H F, Mendy z Citroxem, Vivo, Bremu, Jawor. Bo jeszcze jest dużo ludzi. Obstawiam, że oni jeszcze są pod tego, pod nami, więc czekamy na mniejszy border, żeby zaczęli wychodzić, bo obstawiam, że właśnie...
Może być, może być. Możesz patrzeć co chwilę też na dół, nie? Czy ników nie widać.
Jest tutaj Bremu, Bremu, Bremu z Jaworem.
E, kogoś... Jest, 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 brama. No, no.
Fokusujemy Bre Brema jak coś.
Dobra.
O, wiadomo.
Mam low, mam low.
Też.
Kurde, od tyłu mnie Jawor zabił. O nie, nie widziałem.
No, Jawor robi dywersję.
No nie.
Ja muszę uciekać, sorry.
Kurde. Dobra, dobra, nie, luz, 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 uciekaj.
Ja mam perełkę jeszcze, dobra. No, Jawor robił od pleców, wiesz? Ja też go patrzyłem i mocno mi hitów zadał też. Dużo.
Znaczy info nie mogę dawać, ale będę ci spektatował jak coś.
Dobra.
Dotrzymuję ci towarzystwa. Powodzenia, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Dobra. Ma, nie mają łuku.
E, mogą mieć po mnie łuk też, możesz uważać.
Mam.
A nie wiem, czy podnosili.
Aktualnie patrz, co się dzieje.
A dobra, ja nic nie mówię też.
Nie mam jedzenia. Let's go. Do!
A, jednego zabiłeś, nice, nice, nice.
Jednego zabiłem, zabiłem Mendiego.
Ładnie było, ładnie było. Z diabełu, z diabełu.
Dia cyfrę z diabłem i, i zabiliśmy jeszcze Mendiego.
Cyfrę i diabełu zabiliśmy.
Moim zdaniem ładnie, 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 ładnie.
Tak, tak.
Tylko dwóch na jednego chciałem się rzucić.
No, nice, nice, nice.
Myślałem, że to się uda, bo to jest Citrox i Mendy, ale niestety przeliczyłem się, nie jestem polskim <laughs> dreamem.
No, prawie, prawie było.
Ale pozdrawiam.
<laughs> Ale nie no, jest git, jest git, ładnie było.
No i widzowie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, e, dzięki jakby zostawiliście łapki w górę, subskrypcję i co?
Mega ładnie.
E, ja może tylko dojdę do już jakby końcówki i co? Trzymajcie się, do następnego. Ja byłem Blaszką. Bye, jojo!